O, o. Hej, z tej strony hajdel. Hej, z tej strony hajdel. Ja pierdzie, co się dzieje? Hej, z tej strony hajdel. I dzisiaj będziemy przechodzić The Forest, bo niedługo wychodzi druga część Sons of the Forest. Ech, jestem załamany, bo... Dobra, zaraz wam pokażę. Wchodzimy na ten Czekaj, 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 czekaj. Single player to był, tak, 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 zgadza się. I to był to. Jak widzicie, nawet tam piła motorowa. Ach, nie nagrało mi się. To był tak dobry odcinek, tylko w zasadzie mogę wam pokazać. Tu. Mam nadzieję, że to będzie słychać, bo jakby ja nie słyszę. Mam urządzenie, że mi było lepiej słychać. Ja chyba nie będę to słyszał.
Hej, z tej strony hajdel.
A ja słyszę.
Dzisiaj jesteśmy w The Forest, skąd będziemy chyba...
Jakby, jak widzicie, no to obraz nie ma. To wszystko jest, nie wiem, gdzieś tutaj.
Halo? Jest? Ej, mapa, o kurde. Na M. Kompas.
No.
O kurde.
Nie nagrało mi się niestety. Jestem bardzo zły. Ale chciałem, żeby było wiadomo, skąd mam to. Dobra, jak widzicie, mamy piłę. I zdobyliśmy dwie części tej zabawki. Tłumaczyłem, co wiem na temat. Wiem jakby, że potrzebuję robocika. Mówiłem też, że wiem... O, zrobiliśmy dzida. I że potrzebujemy kości, żeby ulepszyć. To też mówiłem, że wiem. O kurde, ale lagi. I mówiłem, że... Bo nie wiem, bo mnie tam zabili i właśnie dzięki temu zdobyłem drugą część tego zabawki. Tutaj wiem, że to jest córka tego doktora Crossa, Megan Cross. I wtedy to nie był ten bug, tylko doktor Cross nas śledzi. No i jednak to nie był bug. I nie wiem, czy w tym odcinku wracamy się po to. Naprawdę nie zdobyłem, a tam podobno jeszcze coś jest. Do wspinaczki górskiej. Kurczę, topię się. O, zablokowała się rafa. Wypłyniesz. O. Jeszcze garnek zdobyłem. Skądś. Okej, faktycznie, no, coś tam było. No i wrzucałem tym tylko odcinka, bo kurde, tylko był głos. No i wiecie, o co chodzi. Tak się bym powiedział, mam zegarki, tam zdobyłem trochę kasy. O, kurde, kasy jest trochę. No i nie wiem, co byśmy.
Kurczę, mięso nam się psuje. Ale dobra. Tam, stamtąd przyszłem, byłem po tą piłę. Tylko nie wiem, czy się nie robi noc. Chyba tak. Albo w tym odcinku zrobimy sobie taki... Możemy coś zbudować w zasadzie. W tym odcinku może po nic nie pójdziemy, ale chciałam tak, żeby było wiadomo, skąd mam piłę. Może w następnym odcinku sobie pójdziemy po tą drugą rzecz, co tam była. To jest jacht doktora Crossa. Tak jak coś. Ja już nie mogę mieć tych butli, ale w ogóle co to jest? Chyba butla z gazem. Albo z tlenem, coś w tym stylu. O, możemy iść spać perfekcyjnie. O nie. W ogóle tu mogą być jakieś kanibale. Kolejna linia, której nie mogę tak czy siak mieć. Dobra, zrobimy sobie tą łódkę, może tam coś porobimy. Bazę może sobie zrobimy kiedy indziej, nie wiem nawet gdzie. W kolejnym odcinku może pójdziemy po tą drugą rzecz, albo po jakąś... No chyba po tą drugą. Tylko ja teraz nie mam co robić, to może coś... Zobaczę, co mogę mieć. Ała. A, no tak. I to było z tym? Nie. Bo wiem, że jest łuk. Nie. Nie, więcej liny. Nie więcej liny, więcej patyków. Nie więcej patyków. Szmatka! Jest, mam łuk. Okej. Teraz będziemy potrzebować piór, bo strzał na razie nie mam. Okej. Mamy łuk. Potrzebuję piórka do strzał. Tak mi się zdaje przynajmniej. Tego też nie potrzebujemy. To zielone to też już nie będzie dobre.
I też tak w ogóle. No. Nie wiem, czy to. Czekajcie. Nie to jeszcze. Bo to chyba było ten. Dynamit. Wiem chyba, jak zrobić, albo nie wiem. Muszę coś chyba dołożyć. Nie. Mamy. To jest dynamit? Chyba tak, czekajcie. Ta, dynamit. Wiem, bo tam jest, żeby rozwalić i żeby mieć ten muszkiet, ten pistolet. I no właśnie chyba po tą drugą broń. Tam mniej więcej obczajam. Kiedy się zrobi dzień. Chciałbym to przejść, jeśli mi się uda, to kupię. The Forest on the Sun. Trzeba pomyśleć, czy będziemy mieć tego upośledzonego brata. Weźmiemy sobie jeszcze jednego batona. Już jest dobre jeszcze, czy nie? Chyba nie. A w ogóle mam pióro? Nie mamy piór. O, rudy. Siema, rudy. Dobra. Tutaj mamy... Oj. Mamy parę zdjęć. Tutaj mamy o statku. Tu, o, byliśmy przy kontenerach. W poprzednim odcinku też. Tam elektroniki, które właśnie pozbieraliśmy, tych płytek elektronicznych. I też, o, mołotowa mamy tutaj. I też przy okazji, co tam było? Znaleźliśmy, by wam to pokazać. Uff. Dobra. No. O, znaleźliśmy to, o. Kiedy w końcu zrobi się ten dzień. Myślę, że możemy zastopować, żeby wam nie dłużej odcinka. Więc widzimy się za chwilę. A, i mówiłem też, że wiem, że potrzebujemy karty dostępu do takich drzwi, które są w kanionie, żeby wejść tam do laboratorium. Tutaj jest jakaś potrzebna, ale to chyba dostaniemy dopiero, jak wybierzemy drugie zakończenie, to, że nie uratujemy Timmy'ego, bodajże tam jest takie.
No, ja tu sobie czekam cały czas. No. No i nie wiem, co mamy robić. My możemy jeszcze mieć. Być? O, mamy tutaj głowę takiego typka. A może w kolejnym odcinku. Bo tam coś się dowiedziałem, że potrzeba właśnie bomby, żeby zdobyć tą kolejną broń. Nic nie spoilerowałem. Jak coś. Ale jest. A i tu jeszcze mamy coś. Jakieś papierki, bo szukałem. Mapę mam, o. Odkryła się część. Dobra, to będziemy mogli mieć mapę. Chodzi z nami? Chyba tak, dobra. To będziemy mogli odkryć więcej mapy. Warto pamiętać. I tu mamy jeszcze jakiś spis. Dobra. O, dzień nastaje. I możemy iść robić łódeczkę. Ładnie, pięknie. Halo? Dobra. Pod wodą się szybciej pływa, jak coś. No właśnie. Mówiłem, że przez to, że nagrywam, to już mam takie dziwne i mam nadzieję, że nie będzie tak mega odczuwalne lagi. Weźmy sobie piłę. Bierzemy to. I sobie szybko skończymy. Nasz statek. No i nie wiem. I chyba to będzie na dzisiaj, bo tyle, bo chcę po prostu skończyć fajnie statek nam. Żebyśmy... O, ładnie, pięknie. No. No i to jest prędkość. Oj. Gdzieś sobie to zebrać. Bierzemy drewienko od razu. Ładujemy. Przepraszam, jeśli lagi są mega odczuwalne. No ale tak to jest. Niestety.
No, tnij się. Okej. A już patyku nie mogę mieć. No i raczej wam nie będę robić tu cięcia, ładnie sobie razem możemy to zbudować. Będę chyba jeszcze chciał jakiegoś, zbudować sobie jakiś fajny domek. Gdzieś. Kurczę. No i wieziemy. Jeśli wam się spodoba, możecie zostawić łapkę. To będzie mnie motywować. Suby też byłyby mile widziane. I nie wiem, czy wam mówiłem, bo znaleźliśmy garnek, tam był taki kemping blisko, blisko, jak to się mówi, takiego miejsca, nie wiem. Da, po tej... No znowu mam lagi. Dołożymy sobie może patyków. Już poczekajcie. Tylko jeden dostaliśmy? No dobra. Bo wiem, że tym w zasadzie się tak jakby bardzo nie opłaca, bo potrzebowałbym dwóch osób. Do tego lepiej sobie wziąć taki... Jak on jest? O, tu mam taki, dobra. Ten najmniejszy, prowizoryczny. On jest mega dobry. Na statku mam więcej tych, więc tam ja bym się nie przejmował. Jakoś dużo nie potrzebujemy. No, 7. Niestety nie zapomniałem o tym, żeby to sobie zmienić ten plan. No i potrzebujemy 3. Idealnie. Więc w zasadzie nie będzie potrzebne. Taki mały też nam będzie, wystarczy. Nie wiem już. No i tak mamy dużo smatek. Dobra. Dobra, idziemy sobie zebrać szybko patyki. Leżały sobie tu luzem gdzieś. Tego co widziałem. O no.
Nie chcę właśnie sięgać po siekierę, więc tak sobie polecimy. A ładnie, pięknie. Lecimy teraz tam sobie na dół. Dokończymy sobie i możemy w zasadzie skończyć, bo nie chcę, żeby był za długi. No i zobaczcie. Możemy sobie zrobić tak i pięknie, ładnie sobie płynąć. Halo. A, no tak, więc zapomnę, że to trzeba przytrzymać w ten sposób. Poczekajcie. Może nawet będziemy mogli sobie coś tu zbudować. Ja sobie coś nawet postawię fajnego. Co się nie mówię, bo ten... Gdzie to jest? Ten też jest fajny, no ale taki nam powinien wystarczyć na razie. No, meble. Jakby to powiedzieć... Na drzewie, o, chciałbym sobie na pewno coś zrobić. No, to nic nie mamy takiego ciekawego. Czy my sobie coś cokolwiek tu postawimy? Może moglibyśmy sobie to tu postawić. Pytanie, czy by mi to przeszkadzało tutaj. Mam pomysł, tu sobie postawię. Dobra. Teraz nie wiem już, która to jest strona. Sekunda. Tylko po której to stronie mogę podać? O! Kurczę, gdyby nie te lagi. O! Dobra, pióra. Mam pióro? Jedno. Może złapię. Jest! Mamy. Tak? Jest. Są. I zobaczę, jak to w ogóle się robi. Nie, piór więcej nie. Co to jest? Nie, co ja sobie zrobiłem? Aha. To nie wiem.
No dobra, no to sobie zmarnowałem właśnie ten piórko. No nie wiem. No to myślę, że na dzisiaj to wszystko. Albo i nie. Teraz będzie mi się mylić. Okej. O, ładnie. I to pióro. Kamyk. No. Tylko zobaczę, jak się robi te. No. Tego nie da. Tego też się nie da. No jak dam piórko. Do strzały potrzebujemy też nie, kamienia, nie. To nam nic nie da. No dobra. Możecie zostawić łapę. Suba i dzwoneczkę, żeby was nic nie ominęło. Ja pójdę tam szybko dopisać jeszcze gierkę. No i w kolejnym odcinku możemy po coś wyruszyć. I może jakoś zdążymy przejść tą grę. No. A weźmiemy sobie jeszcze tu fajną linkę. O, będziemy mieć od razu już 3. Oczywiście przepraszam za lagi. Ale niestety takie występują. Zapisujemy. Ładnie. No i co? Trzymajcie się.